Cześć, tu Krystian po krótkiej przerwie. I teraz, tak no między odcinkami, tak.
A ja to co?
No i Łukasz, jest ze mną Łukasz znowu. I Adaś, tylko...
KuczerPL! Mam lol face'a, no to nie taki lol face, taki fajny face.
No, kurczę. A tutaj Adaś i on ma ze dwu.
Dobra.
Patrzy się na mnie.
I see you! Jak go deadly.
Dobra, tutaj się nudziłem, takie wystrój wnętrz zrobiłem.
Toporyka.
Znaczy nie wnętrz, co ja...
Toporek ci w łeb!
O nie.
Znaczy
Dobra. <clears throat> Już włączyłem potwory na serwerze.
on jest głupi, bo cię nie lubi, dobra. Ej, ja pół serduszka. Ej, Krystian, weź zrób jakiś wielki otwór.
No.
Byś mógł zrobić, ale tak pod ziemią. To ja zrobię farmę grzybków, bo ja mam 3 muchomory i 3 zwykłe.
Ja też mam 3 muchomory.
O to akurat będą 6.
A ja mam 14 mięsa z tego, ze świnki upieczonej.
Ale właśnie ten, grzybki też dużo dają.
Kurde, ale laga miałem.
To zrobisz tą dziurę?
No. Czekaj.
A ja idę po dynię, to będą te świecące. Jakby co, jak mnie coś, jak mnie jakiś skeleton dednie, to ja mam ten pół serduszka, więc szybko. Wy ile razy tutaj dednęliście?
Łukasz, niech moc będzie z tobą.
Ten tekst z Lorda Vadera, znaczy z Gwiezdnych Wojen. Kałamarnica mnie chce jeść. Mam G-paka. Link.
Nagrywacie już?
Tak nagrywamy. Znaczy jak Wojtek nagrywa.
Krystian. Szycha.
Co wy teraz robicie?
No ja budowałem to dookoła domku, takie ładne.
Dach, no bo widziałam właśnie.
Ten, może dach wreszcie zrobimy, czy jeszcze drugie piętro się zrobi.
Ej, Krystian, to ja idę po drewno ci pozbierać, dobra?
Ej, Łukasz, to będzie nasz domek letniskowy.
Ech. A tutaj macie.
Tylko na razie będziemy mieszkać tak sobie.
Powiem wam jedno, zdradzacie mnie.
Łukasz, masz.
Co? Jak Krystian zrobić ci łóżko?
Mam wełnę jak coś to.
I proszę nie spać w moim łóżku.
Dobra, Krystian masz.
Idziemy spać już?
A, już mi zrobiłeś. Dobra. Ja zrobię łóżko piętrowe.
Dobra, ej, to ten, to moje też masz. Postaw. Jakby co, to tylko Krystian nagrywa, nie ja. Bo mi się teraz renderuje ten pierwszy film.
Co?
Ale na YouTube'a?
No na YouTube mi się renderuje.
Boże, jak coś, jak za wszelkie hałasy przepraszam moją małą siostrę.
A ja mam mojego brata.
No.
Ja się przed chwilą z bratem biłem i wygrałem.
Ej, no żal, drzewny węgiel, mi potrzebny jeden zwykły. Bo ja mam już stack, nie?
Krystian, potrzebno ci drewno do tego dachu.
No, dużo.
Ej, patrz, zrób drabinki tutaj.
Ej, to jak chcesz, to ja tu zbieram drewno w ciemno.
Ja mieszkam na górze.
I ja mam...
Krystian, patrz, wiesz co będzie fajne? Patrz na to, weź wyjdź na chwilę. Daj mi trochę desek i zrób mi drabinki. Ja tu też patyki zrobię i zrobię taki fajny mały pokoik.
Ej, to weźcie, to ja zbieram drewno, to...
Masz. O, tutaj chcesz te drabinki, tak?
Ej, to nie zbierajcie drewno, bo po co ja już zbieram.
Spoko.
O żal, ale wywaliło mnie z serwa?
No, to śmiesznie wyglądało tak sobie ten drzewko wejdzie.
Ale nie, wiesz dlaczego? Bo ja mam G-packa, co nie? I jedna deska to ten, to taka vertical wooden planks, co nie? I wtedy to wiesz. Nie wywala jak to.
Masz.
O lol, skeleton.
Tak? Zabijaj. Ja go chcę urżnąć.
Krystian, masz. Drewno ci rzucę.
No come on! Ja go z toporka. Ej, no weźcie help! Nice krzyk.
Jezu, jaki zes.
Ile masz kości?
Ja nie wypadł teraz.
Ej, tam jeszcze był jeden chyba skeleton.
Ja go zabiłem.
Creeper biegnie do nas. Wreszcie włączył mopki.
No, wreszcie włączyłem.
Ajajaj, nie, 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 jeden, dobra, tak?
Dobra. Chodźcie, żegnamy się już.
Co, idziemy?
Żegnamy się. Idziemy spać.
Poczekajcie, bo ja tu... Nie wyjdę.
Ojej.
Poczekajcie na mnie, bo ja nie mogę wyjść.
Lol?
Dobra, idę do domu już.
Ej, śpisz na boku. Ej, spróbuj wstać.
Ja? No i co?
Boże, ej, weź się połóż.
No.
U mnie na dzipaku, że śpisz na boku.
Pokaż.
No wiem.
Pokaż.
Dobra. Ja teraz zrobię jeszcze drabinki trycha. Trochę, a nie trycha, Jezu. Muza leci w tle, hehe. Dobra.
No kurde, znowu sobie po raz trzeci łóżko rozwaliłem.
Okej, jeszcze trochę tych.
No patrz, znowu rozwaliłem. Aj, nie mogę iść spać.
Co ty robisz?
No robię pokój. Tu będzie twoje.
Co moje?
A tam na górze moje i sobie będziemy tak skrzynki stawiać. No patrz, jak to ładnie wygląda.
Ej, no to nie fair, ja też chcę mieć taki pokój.
No to co zrób?
Ha, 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 nie ma.
Zaraz się obrażę.
No mówię, że nikt ma nie spać w twoim łóżku, więc nikt nie śpi.
Zaraz się obrażę i nie będę grał.
Fuck forever.
Bez kitu. Dobra, chodźcie spać.
Dobra, ja się później tam jakoś rozbiję. Patrzcie, jakieś ej, kurczę. Czekaj.
O, zginąłem!
Dlaczego?
Bo napisałem, brałem T i strzałkę w górę, nie? I niedawno napisałem kill i miałem. O już? Do widzenia!
Dobra, ej, chodźcie. Tutaj staniemy sobie, ale mnie laguje.
O, żal, ej, ja nie wiedziałem.
Chodźcie.
<laughs>
Co to było?
No to mój głos. <laughs>
Dobra, trzy... Dobra, no to... Do widzenia, narka, cześć.
Cześć.